W tym filmie powiem wam o niektórych skinach, które pojawią się w tym roku 2024. Zanim zaczniemy, to chciałbym wspomnieć o subskrypcji tego kanału, ponieważ powoli zbliżamy się do 50 tysięcy subskrypcji. Zacznijmy od najbardziej podstawowych rzeczy, czyli skiny z Halloween, świąt i z chińskiego Nowego Roku pojawiają się przez 4 lata od wydania. W rok wydania nie ma na niego żadnych przecen, lecz w drugim roku już jest ta przecena 25%, następnie trzeci rok po wydaniu jest już o połowę taniej. W czwartym i ostatnim roku, podobnie jak w trzecim, jest o połowę taniej. Żebyście łatwiej zrozumieli, skin Mroczny Lord Spike wyszedł w 2021 roku i kosztował 149 gemów. W 22 wrócił i kosztował 109 gemów, czyli był przeceniony o 25%. W 23 i czwartym kosztował 79 gemów. Muszę was zmartwić i w 25 roku ten skin już nie wróci. Jeżeli czegoś nie zrozumieliście, to zobaczycie potem w praktyce. Zacznijmy od Halloween, w sumie to Brawloween. W 2018 nie dodano żadnych skinów z Halloween, w 19 już dodano. I to bardzo wam dobrze znane Wiedźma Shelly, Wilkołak Leon i Calavera Piper. Te skiny już nie wracają od 2 lat. 2K20 to rok, w którym dodano jednego skina halloweenowego, którym jest Halloweenowa Rosa, która nie wraca od roku. W końcu skiny, które w tym roku się pojawią, to Bagienny Jean, który normalnie by kosztował 79, lecz fakt, że czwarty raz się pojawia, to 39, to samo Duch Squeak i to samo Dracula Pan P. Inaczej jest w przypadku dyniowego jeźdźca Stu, który również pojawia się ostatni raz, lecz z ceną 79 gemów, gdyż podstawowa cena to 149 gemów. Przechodzimy do 2022 roku, w którym mamy takie skiny jak Frankengroma, który kosztował 149, a teraz będzie kosztować 79, Halloweenowego Leona, który będzie kosztować 39 gemów. I tego słynnego Halloweenowego Broka, który powinien kosztować tym razem 14 gemów, lecz ja w sumie sam nie wiem XD. Swoją drogą jest to najtańszy skin w grze do kupienia. 2023 to rok niesamowitych skinów, którymi są Czarownica Shelly i Biały Wilkołak Leon. Obydwa skiny są mityczne i powinny być o 25% taniej, czyli 149 gemów. Możliwe jest to, że te skiny wcale nie będą na przecenie, gdyż przykładowo jak ktoś miał Wiedźmę Shelly, to ma czarownicę za 50% taniej, tak samo jest z Leonem. Sam tego nie wiem. Skiny z 2K24 jeszcze nie są ujawnione, lecz jak będą, nagram wam o tym odcinek. Jeżeli macie pytania a propos skinów z Halloween, napiszcie w komentarzu, a ja po cichu przechodzę do świątecznych skinów. Ze świąt mamy skiny z 18 roku, którymi są między innymi Pomocniczka Penny, Święty Mikołaj i Czerwononosa Nita, które nie wracają. W 19 o dziwo nie dodali żadnych skinów. Skiny, które nie wracają również z 20, którymi są między innymi Holiday Party Frank oraz Bałwan Tick. Skiny, które wracają ostatni raz, to Szybki Prezent Jackie za 39 gemów, Ho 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 Bo za 39 gemów, Choinka Spike za 39 gemów oraz Renifer Griff za 79 gemów. Skiny z 22 roku ciągle można kupić na co dzień. Takimi skinami są Ash Krampus, Sam Yeti oraz Królowa Mrozu Amber, która z epickiej rzadkości skina zmieniła się niedawno na legendarną i teraz jest ona za 299 gemów. Nie jestem pewien co do obniżek, lecz sądzę, że Ash Krampus będzie za 39, Sam Yeti za 79, a Królowa Mrozu za 149. Takie są moje typy, a teraz idziemy do kolejnego roku, czyli do 2K23, w którym mamy Santa Stew, który z 149 gemów po obniżce 25 będzie kosztować 109 gemów. I to na tyle ze skinów, które wracają, ponieważ w tym roku dodali również zrzędliwego Miko, który niby też mógłby mieć przecenę na te 109 gemów, lecz nie musi. W tym roku również dodali mrocznego anioła Colta, lecz tak szczerze nie sądzę, że będzie on przeceniony, gdyż nie jest on świątecznym skinem i był tylko dodany jako prezent dla nas graczy. Najprawdopodobniej większość z was go ma, ponieważ był za darmo, lecz osoby, które go nie mają, mogą go kupić za 149 gemów w sklepie. Skiny z 2024 roku nie są nam ujawnione i nie będzie na nie żadnej zniżki. Ostatnim segmentem tego filmu będą skiny z chińskiego nowego roku, które najbardziej mi się podobają. Zacznijmy od najbardziej OG skinów, którymi są pierożkowy Daryl, królewski agent Colt i tańczący Bro, które pochodzą z 2019 roku. Przechodzimy do moich ulubionych skinów z 20 roku, którymi są Heroska Bibi, uliczna Tara oraz legendarny wirus 8-bit. Szkoda, że już nie wracają, ponieważ jak najszybciej bym je kupił. 2021 rok to rok skinów, na które się załapałem, ale już nie wracają. To mroczny Lord Spike, nawigatorka Colette i kosmiczny W Bull. Przechodząc do skinów, które ostatni raz wracają, czyli z 2K20, to El Tigro, mistrz kołysania Barley oraz Orochi Edgar. Te trzy skiny są epickie, czyli 149 gemów, po przecenie będą kosztować 79 gemów. Skiny z 23 roku, które będą kosztować teraz o połowę taniej, to arkadowy Griff, który będzie za 39 gemów oraz Bajku Ewa za 79 gemów. Te skiny pojawiają się przed ostatni raz. Teraz mamy skiny z 2024, którymi są morderczy kieł za 109 gemów, antywirus Autobeat za 219 gemów oraz Wukong Miko za 219, również gemów. Uny są super i na pewno kupię XD. W tym roku wyjątkowo dużo tych skinów dodali, ponieważ mamy jeszcze dwa boksery kity, których ceny nie jestem pewny, wiemy tylko, że były z karnetu i mają rzadkość epicką. Myślicie, że to wszystko? Nie, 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 ha, ha, ha. Ponieważ mamy jeszcze te dwa niepozorne skiny, czyli uliczny Ninja Tara i graczka Bibi. Wydaje mi się, że po prostu Ninja będzie za 109, a graczka za 149, ale też nie wiem, bo nie były dodane stricte w chiński Nowy Rok. Kończąc segment z chińskim rokiem, skiny z 25 oczywiście nie są nam znane. Pozostają nam jeszcze najmniej znane mi skiny, czyli Pirat Poco, Piracki Jin, Korsarz Colt oraz te dwa skiny do Karla. Znam jedynie rzadkości takowych skinów, lecz totalnie nie wiem, czy w tym roku one wrócą, ale na pewno możemy się ich spodziewać w te wakacje, więc śledźcie naszego ukochanego BS-a. Niektóre informacje w filmie mogą trochę się różnić z realiami oraz jeżeli macie jakieś pytania a propos skinów, cen lub ich przecen, to piszcie w komentarzach, ja odpowiadam każdemu.